Echa tygodnia, echa tygodnia, echa tygodnia, echa tygodnia, echa tygodnia.
Echa Tygodnia, witamy Państwa. A dziś w programie Pabianicka Spółdzielnia Mieszkaniowa, największy odbiorca ciepła produkowanego przez ZGKiM, zadłużona jest w tym zakładzie na kilkadziesiąt miliardów starych złotych. Problem ten próbowali rozwiązać na spotkaniu w ratuszu 5 czerwca radni miejscy oraz zainteresowane strony. W hali sportowej przy ulicy Grota Roweckiego odbyła się kolejna wielka zabawa przedszkolaków. Ostatnie dni obfitują w turnieje matematyczne. Dziś rozstrzygnięcie pierwszego konkursu matematycznego dla klas czwartych. W kościele katolickim obchodzono święto Bożego Ciała. Tradycyjnie ulicami miasta przeszły procesje. Podpalenie suchych traw mogło spowodować wielki pożar w elektryku. Dziś w szkole podstawowej nr 3 odbyło się spotkanie nauczycieli z Wydziałem Ruchu Drogowego. Naczelnik Eugeniusz Gapys apeluje o poprawę bezpieczeństwa uczniów. Maturzyści pożegnali średnie szkoły. Po raz trzeci w ramach wymiany pabianicki mechanik gości młodzież z Niemiec.
Wiem, co tutaj pan profesor Grota Rowecki powiedział.
5 czerwca o godzinie 13 w ratuszu odbyło się spotkanie przedstawicieli ZGKiM z władzami Pabianickiej Spółdzielni Mieszkaniowej.
Ale po kolei. To, że pracujemy Oczywiście jest to panie dyrektorze.
W zebraniu uczestniczyli radni miejscy oraz prezydent miasta Pabianic.
To, że pan pracuje bez zysku, wiemy, ale również i spółdzielnia też pracuje bez zysku, bo jaka jedna i druga firma w tym zakresie są.
Spotkanie dotyczyło wzajemnego rozliczania za dostarczanie ciepła.
Ja uważam, że jeżeli będziecie Państwo negocjować umowy, to problem lasu, który absolutnie nie podlega żadnej dyskusji, musi być opłacony.
Przypomnijmy, że od dłuższego czasu trwa konflikt w tej sprawie, którego rozstrzygnięcia spodziewano się podczas tego spotkania.
Co spowodowało, że zebrali żeśmy się dzisiaj w takim składzie. Otóż zarówno to, co do tej pory było napisane w prasie naszej, to, co usłyszeliśmy, czy można było usłyszeć na zebraniach grup członkowskich, które odbywały się w ostatnim czasie w spółdzielni mieszkaniowej, zgodnie zresztą z wymogami statutu, ponieważ walne zgromadzenie najprawdopodobniej odbędzie się w czerwcu, a więc przedtem grupy członkowskie, jasno wynikało, że jest dosyć duży konflikt między zakładem a zarządem spółdzielni, czy w ogóle Pabianicką Spółdzielnią jako taką. Dla wyjaśnienia tych kwestii, dla wyciągnięcia, jeżeli oczywiście to będzie możliwe na dzisiejszym naszym spotkaniu, dla wyciągnięcia jakichś wniosków, po prostu zebraliśmy się i w takim składzie, żeby jak najbardziej daleko można było niektóre sporne kwestie rozstrzygnąć.
Pabianicka Spółdzielnia Mieszkaniowa, największy dłużnik ZGKiM, zarzucała dość wysokie ceny za usługi dostarczane przez ten zakład. Dyrektor ZGKiM Hieronim Ratajski porównał koszty tych usług z miastami o podobnej wielkości, co dało obraz, czy w Pabianicach rzeczywiście jest drogo.
W 1995 roku średnioroczny wzrost opłat dla wszystkich podmiotów gospodarczych, które obsługujemy, wynosił dla wody 14,4%, dla ścieków 8,7%. Aktualnie od 1 marca 1996 roku dla gospodarstw domowych obowiązuje opłata 67 groszy za metr sześcienny i 40 wody i 40 groszy za metr sześcienny ścieków. Opłaty te obowiązywać będą do marca 1997 roku. A jak wyglądają te opłaty w innych miastach? Łask. Woda 80 groszy, kanał 80 groszy. Zduńska Wola. Woda 89 groszy, kanał 88 groszy. Sieradz. Woda 82 grosze, kanał 69 groszy. Aleksandrów Łódzki. Woda 75 groszy, kanał 48. Zgierz 76 groszy, woda, kanał 52 grosze. Kutno 66 groszy woda, 92 grosze kanał. Bełchatów 65 groszy woda, 65 groszy kanał. Z dużych miast Płock 75 groszy woda, 50 groszy kanał. Częstochowa 89. Podaje porównywalne miasta dla wielkości naszego prawie 100-tysięcznego, bo obsługujemy także przecież i gminę.
Dyskusja trwała przez 3 godziny, ponieważ chcemy, aby Państwo również w szczegółach zapoznali się z problemem. Materiał z tego spotkania wyemitujemy w całości, bez skrótów, w dwóch częściach, do obejrzenia którego serdecznie zapraszamy. 4 czerwca hala sportowa przy ulicy Grota Roweckiego zapełniła się po brzegi. Dla najmłodszych mieszkańców naszego miasta zorganizowano wspaniałą sportową zabawę pod wspólnym tytułem Czar Par.
W dniu dzisiejszym wszystkie dyrektorki przedszkoli zorganizowały w związku z Dniem Dziecka wspaniałą imprezę pod tytułem Czarpar. Serdecznie dziękujemy wszystkim organizatorom, a przede wszystkim sponsorom, między innymi władzom miasta za dostarczenie wspaniałych słodyczy. Myślę, że dzieci wspaniale się bawiły na tej imprezie i na tej imprezie nie poprzestaniemy. Czarpar zorganizowaliśmy dla wszystkich dzieci przedszkolnych, to znaczy od przedszkoli 1, 2, 3 i tak dalej, aż do 16. Brało udział około 500, udział w zabawach około 500 dzieci. Jesteśmy zadowoleni, że mogły wszystkie dzieci się bawić wspaniale. Celem tych zabaw było przede wszystkim to, aby dzieci wyszły uśmiechnięte, zadowolone, aby wszystkie zabawy, które były zorganizowane, rozruszały dzieci w najwyższym stopniu.
A jak zajmuje się kawałeczki?
Tylko na swojej połowie sali nie zmieniamy miejsc. A jednak wszyscy pozmieniali. Na jak najwięcej bałów.
Dzisiejsza impreza, Spartakiada Sportowa Przedszkolaków, po raz kolejny udowodniła, że na terenie miasta Pabianic bardzo dużo robi się dla dzieci, zwłaszcza dla dzieci w wychowaniu w wieku przedszkolnym. Mnie najbardziej z tego wszystkiego cieszy fakt współpracy między przedszkolami. To, że to środowisko integruje się wzajemnie i wszystko robi się z myślą o dzieciach i dla dzieci. Dzieciaki były szczęśliwe, zadowolone i ważne, że nie było tu elementu typowej rywalizacji sportowej, że była to zabawa, zabawa i jeszcze raz zabawa.
Relacja z tej imprezy już niebawem w topie.
Poprosimy o wystąpienie
W ubiegłą środę odbyło się uroczyste wręczenie nagród dla zwycięzców drugiego konkursu matematycznego dla klas szóstych organizowanego w Szkole Podstawowej nr 5. Pierwsze miejsce zajął Julian Warszawski ze Szkoły Podstawowej nr 2. Szkoła ta zajęła również pierwsze miejsce drużynowo.
Numer 2. Kto jest nauczycielem? Kto przygotowywał Cię do olimpiady?
Pani Anna Krauzowicz.
Czyli gratulujemy pani Ani Krauzowicz i Julianowi Warszawskiemu.
Również dzisiaj odbył się kolejny turniej matematyczny, tym razem dla klas czwartych, zorganizowany przez Szkołę Podstawową nr 2.
I serdecznie witam na dzisiejszym konkursie matematycznym nauczycieli metodyków panią Kingę Gałązkę i pana Edwarda Lesiaka, nauczycieli opiekujących się uczestnikami naszego konkursu, a przede wszystkim wszystkich uczniów, którzy biorą udział w dzisiejszym konkursie. Życzę Wam, abyście rozwiązali wszystkie zadania i niech zwycięży najlepszy.
My również życzymy Wam wielu, wielu sukcesów. Myślę, że zobaczymy się jeszcze na pewno kilkakrotnie. Co najmniej w szkole podstawowej, no co najmniej jeszcze te 4 lata będziemy się spotykać. Nie tylko na tym konkursie, ale również na innych, może na międzynarodowych konkursach, gdzie będziecie zdobywać również laury, cenne nagrody i będziecie przynosić tutaj sławę w szkole swojej, waszym rodzicom. Będziecie przysparzać sobie sukcesów. No i będziecie może w przyszłości sławnymi matematykami.
A oto wyniki dzisiejszego konkursu. Pierwsze miejsce indywidualnie zajął Konrad Borowczyk ze Szkoły Podstawowej nr 3. Na drugim miejscu uplasował się Bartosz Tomaszewski ze Szkoły Podstawowej nr 15 i trzecie miejsce zajął Michał Kunicki ze Szkoły Podstawowej nr 2. Drużynowo pierwsze miejsce oraz puchar ufundowany przez dyrektora Szkoły Podstawowej nr 2 zajęła Szkoła Podstawowa nr 2. Drugie miejsce Szkoła Podstawowa nr 15 i na trzecim miejscu Szkoła Podstawowa nr 17. Zwycięzcom gratulujemy. Tradycyjnie w święto Bożego Ciała ulicami naszego miasta przeszły procesje. We wszystkich pabianickich parafiach na trasie procesji wzniesiono ołtarze. Ołtarze, które budowane były przez różne grupy społeczne. Całość uroczystości uświetniły pabianickie chóry. W sobotę o godzinie 12:23 Pabianicka Straż Pożarna powiadomiona została o pożarze na terenie Zespołu Szkół Zawodowych nr 3. W wyniku podpalenia suchych chaszczy ogień przeniósł się na magazyn stali. Spaleniu uległo zadaszenie wiaty o powierzchni 60 m2. Straty oszacowano na 1500 nowych polskich złotych. W dniu dzisiejszym naczelnik Wydziału Ruchu Drogowego Eugeniusz Gapys w Szkole Podstawowej nr 3 uczestniczył w spotkaniu z nauczycielami, na którym omówiono poprawę bezpieczeństwa uczniów na pabianickich ulicach. Tuż po dyskusji poprosiliśmy naczelnika o podsumowanie ubiegłego tygodnia.
Witam Państwa. Tradycyjnie jak co poniedziałek przedstawię zdarzenia, jakie zaistniały oraz wyniki osiągnięte przez policjantów ruchu drogowego między 3 a 9 czerwca. Więc tak, zdarzeń mieliśmy 18, proszę Państwa. Wypadków aż 6, jedna osoba zabita, 7 rannych. Policjanci nałożyli na wykraczających policjantów 226 mandatów karnych. Sporządzili 8 wniosków, z tego 2 na nietrzeźwych. Chciałem się zatrzymać, Państwa, bo znów była tragedia na naszych drogach. W Konstantynowie oczywiście osoba, no nie miała dużo, ale 0,8 promila, wyjeżdżając z drogi gruntowej, doprowadziła do zdarzenia, w którym zginęła osoba mająca 23 lata.
Dziewczyna młoda, można powiedzieć, mogłaby jeszcze długo i długo pożyć, no ale niestety przez głupotę kierującego doszło do tej tragedii. Dzisiaj też było spotkanie w ramach <clears throat> wychowania komunikacyjnego w szkołach. Było spotkanie z nauczycielami, którzy prowadzą te spotkania, te wykłady w szkole numer 3. Tematy były poruszane, można powiedzieć, różne, ale najbardziej bulwersujące oczywiście, dlaczego policja jest mało na drogach, dlaczego ruch drogowy jest mało widoczny. No to są takie problemy, które są związane oczywiście z tym, jak już wcześniej mówiłem, z etatem policjantów. Poruszone były też tematy przyszłościowe, jak mamy się zachować w tym wychowaniu komunikacyjnym, gdzie jest policja, więc wyjaśniłem, że oczywiście będziemy starać się w miarę możliwości włączać się w to wychowanie komunikacyjne, no w miarę możliwości siły środków. Cieszy mnie, że został poruszony temat budowy miasteczka ruchu drogowego. Dyrektor szkoły numer 3 właśnie daje tam teren. No ja myślę, że władze miasta znajdą fundusze i przy pomocy może sponsorów zrobimy to miasteczko jakim wzorem Konstantynowa, gdzie będą to też egzaminy i ja jestem, bardzo to popieram, jestem za tym, bo nasze miasto musi mieć, jak już mówiłem wcześniej, przynajmniej dwa takie miasteczka. I myślę, że od trójki można zacząć. Jest to szkoła duża, skupia bardzo dużo dzieci i jest teren taki lekko na uboczu od trasy takiej o dużym nasileniu ruchu i tam może być to. Ponadto no, oczywiście poruszone były tematy ogólne, na które mogłem udzielić odpowiedzi, to udzielałem. Inne pozostawiliśmy do dalszej współpracy i do dalszych kontaktów, które będziemy rozwiązywać w ramach policja, kontakty policjantów i ze szkołą.
W ubiegłym tygodniu wręczono świadectwa maturalne we wszystkich szkołach średnich. Dla części młodzieży skończył się pewien etap życia. Okres spędzony w średniej szkole będzie rzutował na ich przyszłe życie. A oto fragmenty uroczystości, które miały miejsce w Zespole Szkół Zawodowych nr 3 w Pabianicach.
Szanowni Państwo, dla Państwa w dniu dzisiejszym jest organizowana ta uroczystość. Uroczystość, na którą czekaliście 4 bądź 5 lat. Z ogromnym zadowoleniem w imieniu nas, pracowników, nauczycieli tej szkoły, w imieniu własnym, witam serdecznie rodziców, którzy w tak licznym gronie przybyli dzisiaj na tę uroczystość. Uroczystość, która jest dla nas ogromnie ważną, świadczącą o tym, że faktycznie Państwa dzieci dorosły do faktu posiadania świadectwa ukończenia szkoły średniej. Myśmy przez 4 bądź 5 lat w dzieciach tych usiłowali stworzyć pewne wartości, dać im pewne wartości merytoryczne wiedzy, dać pewne wartości wychowawcze.
Po to, aby uroczystość ta nabrała w sobie pewnego własnego oddźwięku, aby została zapamiętaną na dłużej, stworzyliśmy warunki tego dzisiejszego ceremoniału. I tak chciałbym, aby w latach następnych ceremonie szkolne odbywały się w określonych warunkach wystroju uczniów tej szkoły. Strój, który w tej chwili mam na sobie, w krótkim czasie, czapki, które otrzymaliście, sami żeście je zakupili, niech stanowią pewien element pozostawienia łączności z tą szkołą. A wiedzcie o tym, że ja razem ze wszystkimi nauczycielami tej szkoły robiliśmy wszystko, abyście w przeciągu tego okresu czasu przebywania z nami czuli się autentycznie dobrze. Jeżeli ktokolwiek z was czuje się, uważa, że został skrzywdzony, ja w imieniu własnym winę za to przyjmuję ja i na siebie, i ja was serdecznie przepraszam. Ale nie robiliśmy tego nigdy w złej wierze. Robiliśmy to po to, abyście w sposób godny i właściwy reprezentowali swoją rodzinę, szkołę, a zdarzy się, czego wam życzę szczególnie, reprezentowali ten kraj. Poproszę do siebie Tomasza Wajmana. Tomek, potrzymaj mi ten dokument, ja poproszę, ale to jeszcze na razie nie otrzymasz tego. Pisze to Szkoła Bankowa i przysłała Logos w Łodzi, przysyłając zaproszenie. Mamy zaszczyt zaprosić najlepszego maturzystę Zespołu Szkół Zawodowych w Pabianicach na spotkanie Najlepsi łódzcy maturzyści 1996 roku, które odbędzie się w dniu 11 czerwca 1996 roku o godzinie 15 w sali lustrzanej Pałacu Poznańskich. Podpisali dyrektor Szkoły Bankowej dr Janusz Kaźmierczak, fundator nagród Ekspres Ilustrowany redaktor Arkadiusz Grzegorczyk, kurator oświaty w Łodzi pan magister Zdzisław Ignaczak. Gratuluję.
Bardzo proszę chorążego pocztu sztandarowego o przekazanie sztandaru swoim koleżankom i kolegom klas młodszych. Proszę przekazać sztandar, proszę przekazać szarfy, jak również symbole szkolne w postaci czapki.
Przekazuję Wam nasz sztandar szkolny. Mam nadzieję, że będziecie o niego dbali i nigdy go nie splamili.
Dziękuję w imieniu moich koleżanek i kolegów. Zdajemy sobie sprawę, że sztandar, mówiąc słowami poety, to dług względem przeszłości, jak i przyszłych pokoleń. Dlatego obiecujemy go strzec i dbać o to, aby nigdy nie został splamiony.
Wszystkim absolwentom życzymy trafnych i mądrych decyzji już w dorosłym życiu. Już po raz trzeci Zespół Szkół Mechanicznych zorganizował wymianę młodzieży. Dziś do Pabianic przyjechała grupa uczniów z Niemiec. Program pobytu jest bardzo atrakcyjny. Przygotowano szereg imprez i wycieczek po kraju. Między innymi młodzi Niemcy wspólnie z uczniami z mechanika zwiedzą Kraków.
Od 3 lat prowadzimy wymianę młodzieży z zespołem szkół w Herford, z Kolleg Schule w Herford. Pełna nazwa szkoły jest Wilhelm Normann Schule. I tu właśnie dzisiaj już po raz drugi spotykamy się z młodzieżą ze szkoły herfordzkiej. Przybyło 14 osób i 2 opiekunki. Oczywiście nasi uczniowie też tutaj są, już byliśmy dzisiaj razem na dworcu, przywitaliśmy się, było bardzo serdecznie. Jesteśmy w hotelu Włókniarz zakwaterowani. Od środy wyjeżdżamy na realizację programu ekologicznego do Jaworza. I później wracamy tutaj z powrotem do Pabianic na 2 dni. Takie spotkania się odbywają z inicjatywy, raczej to jest wspólna inicjatywa nauczycieli polskich i niemieckich. Natomiast co stoi za tym? Za tym stoi właściwie przeszłość, ponieważ robotnicy, inżynierowie i nauczyciele w czasie II wojny światowej byli ewakuowani do Niemiec. Tam pracowali jako robotnicy przymusowi, właśnie w okręgu Herford. I w związku z obchodami tam rocznicowymi 1200-lecia miasta Herford została zorganizowana wystawa i zostali ci robotnicy odnalezieni, ci żyjący i zaproszeni. I tak nawiązały się te pierwsze kontakty. Postanowiono, żeby jednak tą taką szarą, ciemną przeszłość zamienić w jaśniejszą przyszłość. I można oczywiście tylko z młodzieżą to robić, no bo z kim?